Siemano, tu Jarek z tej strony. <laughs> Druga część y, sławnej angielskiej mgły. <laughs> Także wygląda to całkiem fajnie. Y, jest minus trzy. Rano nagrywałem, dzisiaj to było minus trzy, teraz jest minus jeden. Nie wieje nic. Y, także jest bardzo ładnie. Na szczęście nie wieje i nie pada. Y, powietrze jest trochę ostre dla mnie, jakby nie jestem przyzwyczajony do tego. Wejdziemy sobie na mm, ten. No, ojej, ile ludzi. I żeby ich nie kręcić, to będę tu kręcił. Wejdziemy sobie na mostek, gdzie płynie rzeczka. Ja chyba przyjechał jakiś pociąg przed chwilą, ludzie z roboty wrócili. Nie będę ich kręcił, żeby nikt się nie, ten, nie, nie przypieprzył, że, że go kręcę. <laughs> O, tu taki strumyk fajny płynie. Mam, że mi telefon nie wypadnie. <laughs> Taka rzeczka. Normalnie jak w horrorze. Taka mgła. Tu jeszcze jest ten, stacja kolejowa taka mała. Wejdziemy sobie na górę i też zrobimy panoramę. Chociaż panoramki to tu nie zrobię, bo przecież jest mgła wszędzie. <laughs> Ale z góry przynajmniej coś będzie widać. <clears throat> Wybaczcie za mój głos, ale mam atak kaszlu i chrypę i w ogóle dobrze, że cokolwiek mówię. A wyszedłem na zimne z ciepłego i kilka minut duszenia się. Tak to jest. O, tak to wygląda z góry. Ciekawe. Fajna mgiełka. Ostry cień mgły. <laughs> O, masakra. No dobra. Taki kawałek pogody szkockiej. Mglistej z rana, wieczorem też jest mgła. E, znaczy jak tu jestem kilka miesięcy, to kilka mgieł widziałem. Mroźnej pogody dwa razy. Także taka sytuacja. O! ScotRail. Dobra, wychodzę na ulicę i tyle. No, <clears throat> rozejrzymy się jeszcze tu. Ostatnio jak tutaj szedłem, myślałem, że się uduszę, bo był jakiś pożar, jak się później okazało, tam na górze, e, gdzie skąd schodzę. I tutaj po prostu to usiadło, nie dało się oddychać. Tak wszystko stało. No. No i taka szkocka pogoda. Małe, mały rzut okiem na Glasgow. W grudniu, po południu, <laughs> przed wieczorem. <laughs> Trzymajcie się, cześć. Latać szeroko, nie wąsko, pamiętajcie. Wszędzie. Fiu. <laughs>